Dziś nasze najważniejsze święto w roku. Trzeba je uczcić obejrzeniem czegoś strasznego.
Hmm, no nie wiem, nie wygląda to najlepiej.
Nie no, to jest zbyt straszne.
Przyjechałeś do Białegostoku, całe życie spędziłeś i po prostu tu zostaniesz.
Wiesz co, może po prostu chodźmy w coś pograć. Kalafior Games, a konkretniej Maciej Lamberski, znany był z gier o prostej i jednocześnie bardzo charakterystycznej grafice. Jeden z jego poważniejszych projektów stanowi na pewno Zenek Zombie, platformówka z zombiakiem w roli głównej. Nie pożera on jednak mózgów, a prowadzi dość przeciętne życie u boku żony Krysi. Oczywiście do czasu, gdy ta zostaje porwana przez jego brata. Zenek musi więc porzucić stagnację i wyruszyć do zamczyska, aby ją odbić. Mamy tu typowe dla platformówek elementy. Zbieramy kryształki, strzelamy do przeciwników, rozwiązujemy także mało skomplikowane zagadki logiczne i zręcznościowe. Na swojej drodze Zenek napotka także postacie, z którymi może zamienić kilka słów. Niektóre nawet uczą głównego bohatera użytecznych umiejętności. Poboczną misję, która nie jest obowiązkowa, stanowi odnalezienie wszystkich części artefaktu dla pewnego ducha, dzięki czemu odblokować możemy przemiany w inne postaci, w tym w samego twórcę. Grę wiele lat temu znalazłem w internecie i chociaż nie uważam jej za twór, który zmieniłby moje estetyczne growe doznania, to nadal mam ją w pamięci. To sympatyczna, pełna abstrakcyjnego humoru produkcja, może nie do końca halloweenowa, jednak z zombiakiem, więc w mojej opinii jak najbardziej pasuje. Przy tym warto docenić fakt, iż analizowana platformówka została stworzona tylko przez jedną osobę i od początku swego istnienia była w pełni darmowa.
Zanim przejdziemy do omówienia tego tytułu, to przypomnijmy sobie na początku, czym właściwie była Cybermycha. To wydawany od dwutysięcznego do dwa tysiące ósmego roku polski miesięcznik poświęcony grom komputerowym, który w tamtym czasie cieszył się niemałą popularnością. Za gazetką stało wydawnictwo Egmont Polska, znane z wielu popkulturowych dzieł, takich jak komiksy o Kaczorze Donaldzie czy Kajko i Kokoszu. Swoją drogą na pewno w przyszłych odcinkach tej serii poruszone zostaną gry osadzone w świecie lubianych słowiańskich wojów. Wracając jednak do tematu, magazyn Cybermycha zawierał nowinki ze świata gier komputerowych i konsolowych. Mogliśmy w nim znaleźć poradniki, recenzje czytelników, czy także wiele ciekawostek i nie tylko. Gazetka charakteryzowała się przyjemną oprawą graficzną, a pomiędzy jej stronnicami mogliśmy natrafić również na przykład na komiksy czy cybersłownik, będący takim edukacyjnym dodatkiem z zakresu informatyki. Przejdźmy jednak do tego, co chyba większość osób interesowało najbardziej, czyli płyt z grami zamieszczanymi w omawianym miesięczniku. Cybermycha rozpieszczała swoich fanów co najmniej jedną pełną wersją gry na nośniku C D, Oraz kilkoma dodatkowymi demami. Tytułem, nad którym chcielibyśmy się jednak dziś pochylić, jest zręcznościówka Cybermycha i Więźniowie Drappa, czyli oficjalna gra magazynu pochodząca z dwa tysiące piątego roku. Składała się ona na cztery części zawierające po dwa światy. Gracz wcielał się w postać bohaterskiej Cybermychy, chcącej odbić swoich przyjaciół z łap kota Drappa.
No witam wszystkich. Komentarze są niezłe o mnie, że ty chuju, ty debilu i inne rzeczy. Bonzo. Po pierwsze jestem hakerem, to mam większe prawa niż wy.
Dzięki potwornie za trójkę. What? Tego typu.
Na drodze mychy stała jednak masa przeszkód, takich jak toczące się beczki, zapadnie i różni dziwni przeciwnicy. Cechą, na którą warto zwrócić uwagę, była możliwość podłączenia bohatera do różnych gniazdek, dających mu dodatkowe umiejętności, na przykład supersiłę czy daleki skok. Zasięg działania mocy był jednak ograniczony długością przewodu. To, o ile kratek mycha mogła się przesunąć z podłączeniem, prezentowano w prawym dolnym rogu. Każdy z ośmiu światów miał swoją nazwę i nawiązywał do innej rzeczywistej gry. I tak wymieniając kolejno, pierwszy świat Simmusa parodiował serię The Sims, drugi świat Angeliny serię Tomb Raider, trzeci świat G T lub czytając bardziej po polsku G T A, serię gier, no właśnie G T A, czwarty świat Etris Tetrisa, piąty świat Crafta nawiązywał do Minecraft. Nie no, tej gry raczej nie było jeszcze w planach, chodzi oczywiście o Warcrafta. Szósty świat Komboza odnosi się najprawdopodobniej do wielu różnych bijatyk osadzonych we wschodnich krajach. Być może najbardziej do Mortal Kombat przez pewne podobieństwo w nazwie. Siódmy świat Questy również odnosił się raczej do wielu różnych tytułów, w tym przypadku fabularnych, i podobnie jest z ósmym światem Fraga, symbolizującym strzelanki. Czemu zdecydowaliśmy się tak właściwie dać tę grę jako polecaną na Halloween? Poziomy w Cybermyszy są dość ciasne, przemierzamy zazwyczaj wąskie, ciemne labirynty, a nasi wrogowie to różnego rodzaju potwory i inne niebezpieczne stwory, wobec których jesteśmy bezbronni i pozostaje nam ich omijanie. Brzmi to dość groźnie, więc naszym zdaniem pasuje.
O Władcy Strachów wspominaliśmy już w starym materiale o duchach naszego dzieciństwa. Chciałbym jednak opowiedzieć o tej grze raz jeszcze, ponieważ mimo iż posiada ona grono fanów, to jednocześnie jest trochę zapomniana. Pamiętam, że Ghost Mastera zdobyłem za pośrednictwem jakiegoś czasopisma, jednak w formie demówki. Niemniej produkcja pojawiła się potem w Cybermyszy w jednym z pierwszych numerów z dwa tysiące szóstego roku. Ze względu na grafikę i fakt, że plansze stanowiły tutaj głównie domostwa śmiertelników, Ghostmastera nierzadko nazywano Simsami, w których są duchy. Nawet teksty wypowiadane przez Simów, znaczy się śmiertelników, miały podobnie mało składu, co w przypadku symulatora życia. Zasady gry są pozornie proste. Jako władca strachów delegujemy naszych stworzonych z ektoplazmy pracowników, aby ci wykorzystywali swoje moce w celu wykonania głównej misji. Najczęściej chodzi o wystraszenie śmiertelników, ale niekiedy misje opierają się na doprowadzeniu ich do pewnych miejsc, pokazaniu im czegoś lub zmuszeniu ich do wykonania określonej czynności. Dodatkowym zadaniem jest uwolnienie uwięzionych w poszczególnych lokacjach straszydeł, które często naprowadzają nas na to, jak mamy to zrobić, ale nie robią tego wprost. Tak więc niekiedy musimy domyślić się, o co im w ogóle chodzi. Teraz trochę o duchach, bo to chyba najciekawszy element. Podzielone zostały one na kategorie i mogą one zostać związane z konkretnymi przedmiotami lub miejscami. I tak na przykład odnośnikiem dla gremlina, którym staje się małe zwierzątko, takie jak małpa czy kot, zawsze jest urządzenie elektryczne. Z kolei bezkształtne poltergeisty przywiązują się do dzieci. Musimy zatem mądrze dobrać swoją świtę, gdyż potem może się okazać, że jakiś duch jest kompletnie bezużyteczny na danym poziomie. Ghost Master parodiuje znane horrory, ale i nie tylko, ponieważ znajdziemy tam między innymi nawiązania do trzynastego posterunku czy Harry'ego Pottera. Polscy reżyserzy dubbingu naprawdę się tu spisali. Jednakże przeglądając niektóre z plików gry, możemy odkryć, iż bardzo wielu rzeczy finalnie nie wykorzystano.
Jako osoba, która ukończyła Ghost Master kilkanaście razy, zdaję sobie sprawę, że ta gra posiada wiele wad. Przede wszystkim nierzadko gracz jest tutaj zdany na widzimisię śmiertelników, którzy czasami nie chcą współpracować, mimo iż robimy wszystko we właściwy sposób. Nadal jednak uważam, że gra ma potencjał. Jakiś czas temu wydano fanowski mod Complete Edition, który dodaje nieco więcej fajnych rzeczy.
Scooby Doo Phantom of the Night to gra z dwa tysiące pierwszego roku, w Polsce wydana rok później pod nazwą Scooby Doo i Strachy na Lachy. Przyznam, że chwilę rozkminialiśmy, czy tytuł był dołączany do miesięcznika ze Scoobym, jednak pojawił się on na rynku dopiero w dwa tysiące szóstym roku i chyba nigdy nie zamieszczano w nim żadnych gier, ale jeśli się mylimy, to nas poprawcie. Właściwie możemy mówić tu o całej serii gier składającej się na sześć różnych tytułów, z których każdy opierał się na mechanice point and click. Ja skupię się głównie na Strachach na Lachy, ponieważ w dzieciństwie grałam tylko w tę odsłonę, choć oczywiście do Halloween wszystkie sześć części pasuje idealnie. Sama chętnie sięgnęłabym po Miasto Duchów, w którym banda wścibskich dzieciaków trafia do opuszczonego miasteczka Los Burritos. Wygląda to dość straszkowo, choć i tak w horrorowe klimaty najbardziej wpisuje się mroczny, średniowieczny zamek z Nowej Szkocji, który grupa naszych niepracujących młodych dorosłych odwiedza właśnie w odsłonie Strachy na Lachy. W początkowej scenie widzimy piątkę bohaterów przemierzających po ciemku wehikułem tajemnic zamgloną drogę. Nagle do ich uszu dociera upiorny krzyk, a po chwili w samochód uderza kula ognia. Jak gdyby nigdy nic, Fred oznajmia, że w sumie nieważne, co spowodowało ten wypadek, on chętnie zatrzymałby się w widocznym na wzgórzu zamku. I odtąd zaczyna się już właściwa część gry. Przed omówioną scenką gracz miał do wyboru trzy poziomy trudności: straszny, straszliwy lub potworny, co wpływało na późniejsze zagadki. Gra bardzo dobrze oddaje klimat starego Scoobiego, postacie zachowują się tak jak powinny, a grafika jest praktycznie identyczna jak w kreskówce. Twórcy pozostawili graczom sporo plansz do zwiedzania, a i mechanika zagadek jest dość różnorodna. W jednej naszym zadaniem jest wydostanie pewnego typa z kupy rozsypanych zbroi, a w innej kudłaty musi sprawnie podawać rycerzom kufle pełne piwa korzennego, co stanowi typowo zręcznościowy element. Dajcie znać, czy graliście w którąś z części tej serii.
No dobra, to się już kameruje.
Szanowni Państwo, znajdujemy się w Warchlakach Dolnych, gdzie, jak widzicie, mamy ślady dość nietypowe, ale jednocześnie udowadniające, że w tych rejonach grasują świnie. Proszę zobaczyć. Tutaj Ślad jest jeszcze świeży, na pewno tutaj ryły. Zresztą mamy jesień, jest dużo spadłych żołędzi, także myślę, że już niedługo będziemy mogli doświadczyć ich obecności na błonie filmowej.
Dobra, powtarzamy, powtarzamy jeszcze raz, okej, bo to, to tak średnio wyszło, ale i tak świnie nie istnieją.
Oj, ty jesteś po prostu małej wiary. Wiem, że już po raz setny to nagrywamy, ale zobaczysz, że będzie jakiś dowód na ich istnienie. Nie po to zainwestowałem tak duży hajs. Tak.
Ech.
No i co? No wziąłem cię tylko dlatego, że masz drogi sprzęt za sto złotych.
Ej.
Co jest?
Słyszałeś to?
O kurde.
Okej. Co? Co?
Wydaje mi się, że słyszałem świnie.
Co? Nie, nie.
Full, full, full. Full. O, już.
Człowiek spodziewa się, że kosmici będą znacząco się od niego różnić. Archiwum X przedstawiało ich tak, Kapitan Bomba między innymi tak, a Crittersi tak. A co jeżeli kosmici, tak jak próbuje nam to zakomunikować choćby kilka odcinków Chojraka, są w rzeczywistości żądnym zemsty drobiem? Seria Chicken Invaders porusza się właśnie tym tonem narracji, stanowiąc kilka kosmicznych strzelanek pełnych piór, pieczonych udek oraz gdakania. Moja przygoda z kurczakami z innej galaktyki rozpoczęła się chronologicznie od części pierwszej. Jeżeli ktoś grał kiedyś w Galagę lub Galaxian na Pegasusie, to wychwyci tu naprawdę wiele podobnych elementów. Poruszamy się tutaj w górę, w pojedynkę lub z towarzyszem, odpierając kolejne fale kurczaków. Podobnie jak w kurce wodnej, atakują nas one jajkami, których musimy unikać. Od czasu do czasu przyjdzie nam także eliminować i omijać rozpędzone asteroidy oraz zmierzyć się z rozwścieczonym bossem. Druga część jest podobna do pierwszej, lecz trochę bardziej ją urozmaicono. Odwiedzamy poszczególne planety, aby oczyścić je z kurek, a na końcu zmierzymy się z olbrzymim mechanicznym jajcem. Trzecia odsłona jest o wiele dłuższa od poprzedniczek. Kurczaki ogarnęły jeszcze bardziej temat robotyzacji i często próbują nas zlikwidować za pośrednictwem wypasionych kosmicznych maszyn. Coraz bardziej gra przyzwyczaja nas do tego, że przeciwnik może napierać na nas także od tyłu, jak sami wiecie, jaki włamywacz. Głównym bossem jest tutaj gigantyczny żółtko.
W czwartej części innowacją jest zmiana kierunku, w którym latamy. Owszem, większość poziomów to nadal latanie do góry, jednak zdarzają się walki, gdzie nasz statek będzie się obracać lub będzie podążać w bok. Pojawia się nawet segment z klasycznymi najeźdźcami z Atari. Ponadto kurczaki stwierdziły, że wojaczkę można uprawiać już od najmłodszych lat i wysyłają na front żółte kurczęta. No cóż, totalitaryzm ma swoją cenę. To zapewne przez fakt, iż ogromna część zasobów poszła na zbudowanie gigantycznego działa. W piątce kurczaki uknuły intrygę mającą na celu zasłonięcie słońca czarnymi piórami. Oprócz kosmosu eksplorować możemy tu także głębiny oceanu, jaskinie, a nawet bardziej swojską krainę z morderczą kukurydzą. Steam przyniósł serii o kosmicznych kurczakach nowe życie, a to wszystko za sprawą Chicken Invaders Universe. W produkcji tej zaimplementowano znane z poprzednich części poziomy oraz bossów, ale i także zupełnie nowe rzeczy. Częściowo sami ustalamy, do jakich systemów chcemy odbyć podróż, ulepszając nasz statek i bijąc rekordy innych graczy. Te elementy z kolei czynią z Universe kosmiczną strzelankę z dużą dawką R P G. Wypada też wspomnieć o tym, że kurczaki posiadały swoje wersje świąteczne. Te edycje były w praktyce tymi samymi grami, lecz z dostosowaną do danego okresu grafiką. Mieliśmy wersję wielkanocną, bożonarodzeniową, halloweenową, a nawet związaną z Dniem Świętego Patryka czy Świętem Dziękczynienia. W tym ostatnim kurczaki zastąpione zostały indykami.
Przyjemna platformówka wydana w październiku dwa tysiące szóstego roku. W fabułę wprowadza nas krótki komiks, z którego dowiadujemy się, że tytułowe wampirze bliźnięta Drak i Drakana zamieszkują wraz z ojcem hrabią Drakulą zamek w Transylwanii. Niestety pewnej pięknej nocy ich domostwo atakuje pogromca wampirów, doktor Lifelast, pragnący stworzyć eliksir życia z wampirzej krwi. Złol rozprzestrzenia po pokoju gaz czosnkowy, który usypia naszych bohaterów. Drak i Drakana budzą się na środku cmentarza, otoczeni przez hordę zombiaków. I cóż, pozostaje nam tylko walczyć. Na samym początku możemy wybrać, czy chcemy grać chłopem czy babą. Nie różnią się oni jednak między sobą niczym poza wyglądem. Oboje walczą biczami, co stanowi nawiązanie do Castlevanii, z tą różnicą, że role się odwracają, bo jak już wiecie, pogromcy wampirów w Dracula Twins to ci źli. Gra jest trzy D, chociaż postacią poruszamy się niejako po dwuwymiarowej przestrzeni, czyli tylko w przód lub w tył po wyznaczonej ścieżce. Po drodze zbieramy krwawe rubiny, które służą do rzucania zaklęć na przeciwników. Jest to po prostu inny rodzaj ataku, pozwalający na walkę na odległość dzięki ognistym kulom. Naszymi przeciwnikami są wspomniane zombiaki, ale też latające czachy czy jacyś rednekowie z toporami. Ogólnie pułapki i wrogowie są na przestrzeni rozgrywki dość powtarzalni, jednak Dracula Twins możemy przejść w jakąś godzinę, więc nie zdążymy się raczej niczym nadto znudzić. Co do grafiki, to mi się ona podoba. Pomimo tego, że całość dzieje się w nocy, to można powiedzieć, że jest dość kolorowo, a wokół roi się aż od halloweenowych dyniuszek. No, sami przyznajcie, że to gra idealna na jesienne wieczory.
Hej, witajcie na moim kanale. W tym vlogu numer jeden chcę wam pokazać, jak zostać mistrzem Pokémon. Ja jestem początkującym mistrzem Pokémon i słyszałem, że w piwnicy u mnie jakieś Pokémony są. No niestety odkąd fotka przestała być popularna, to coraz trudniej jest łapać Pokémony. No ale właśnie słyszałem, że u mnie w piwnicy coś może być, więc trzymajcie mocno kciuki, lajkujcie. Tu o, dwa kciuki, niech będą. Tak podwójnie lajkujcie, a nie, bo tak nie można na YouTubie. W każdym razie trzymajcie kciuki, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ja schodzę do piwnicy.
No, proszę Państwa, jesteśmy już w piwnicy. Jak widzicie, tutaj nic nie ma, nic, zero Pokemonów. Gdzie one mogą być? Tu ja często bywam w piwnicy i nigdy nic nie widziałem, ale może się uda, może się załapiemy na jakiegoś poksa tutaj. Nie, tu proszę Państwa też nic nie ma. No dobra, szukamy dalej. Szukamy dalej. Tu. Nie, tu tylko jest jakiś zaszczany materac. Dobra. A tu... O kurde. Tego Pokemona nie znałem. Co to może być? To, to Pikachu? Nie, Pikachu to był mysz, czy tam wiewiórka. Czekajcie. Spróbujemy. Oho, ho. Tu coś... Jezus, to ciepłe, ciepłe, jeszcze ciepłe. O, chwila, wezmę, wezmę może przez koszulkę. Ale... Ach, złapało się. Yeah! Jakże mógłbym nie umieścić w tym zestawieniu gry, która wita nas takim oto intrem. Pierwszy raz poznałem ją przy okazji składanki demówek zamieszczonych w Kaczorze Donaldzie. Menu załączone na płytce stanowiło wręcz kalkę tego znanego z Cybermychy, ale nie ma się czemu dziwić, w końcu również mówimy tu o wydawnictwie Egmont. Worlds of Billy dwa, choć trochę zapomniane, stanowi kontynuację poprzedniczki o tytule Drilling Billy, o której pamięta jeszcze mniej osób. Produkcja mocno inspiruje się grą Lode Runner, chociaż zmienia odrobinę jej zasady. Jako młody chłopiec Billy zanurzamy się w oniryczny świat pełen wymyślonych przez niego stworów. W każdym poziomie musimy oczyścić planszę z przeciwników. Najpierw wykopujemy dołek, potem czekamy, aż stwór w swojej głupocie raczy tam wpaść, a następnie ubijamy go młotkiem, zakopując jednocześnie pułapkę. Utrudnieniem jest fakt, iż nasz protagonista nie umie skakać. Może on jednak wykorzystywać poszczególne przedmioty, na które natrafi. Łopata czy młot pneumatyczny kopią dołki o wiele szybciej niż kilof, natomiast umiejętnie postawiona mina jest w stanie ubić przeciwnika bez potrzeby jego zakopywania. Od czasu do czasu natrafimy także na bossów. Są oni nieco większymi potworami, chodzącymi w tej z powrotem. Aby obniżyć ich poziom energii, Billy musi pokonać tworzonych przez nich pomagierów. I tak właściwie przebiega każdy świat tej gry. Worlds of Billy dwa wyróżnia się kolorowym otoczeniem i miejscami dość mroczną muzyką, co tylko podkręca klimat. Polecam jako niezły zabijacz czasu.